No i wyruszamy za chwilę do Stambułu. Wszyscy w radosnych nastrojach, jak zawsze.
Ksiądz zwłaszcza.
Prosiłem, żebyś się wtrącała teraz.
I jeszcze raz.
Jeszcze raz. Wyruszamy właśnie do Stambułu. Wszyscy w radosnych nastrojach, jak zawsze. Dzisiaj przed nami długa droga, więc trzeba będzie troszeczkę cierpliwości, ale być może że dojedziemy w okrojonym składzie, więc nie będzie tak źle.
Jest nadzieja.
Chciałby ksiądz.
Opuszczamy Ankarę i dzielimy się wrażeniami właśnie z tego miasta, które widzimy przed nami. Jeszcze mi się zrymowało. Proszę bardzo.
To bardzo mi się podobało y, zamek, bo ten zamek e, był bardzo fajny i miał takie fajne widoki i był ekstra.
Dla mnie trochę za krótko, moglibyśmy być dłużej w Ankarze.
Nie moglibyśmy być dłużej, bo trzeba jechać dalej.
Właśnie, nie ma budżetu.
No.
Mówię, że w teorii, no. <laughs> Ale było bardzo fajnie. Fajny widok. Fajnie, że jak na jeden dzień to, że w takim fajnym miejscu, nie? Że od razu wszystko się widzi.
Mi się wszystko podobało.
Musisz głośniej, bo mikrofon cię nie chwyta.
Mi się podobało wszystko.
Aha. Krótko, konkretnie na temat. Można? Można.
A księdzu?
No, mi się bardzo podobało, yy, zwłaszcza ta stara część Ankary, czyli zamek, zamczysko i to, co pod zamkiem, te stare chałupki. No, to całkiem, całkiem. Bardzo sympatycznie. No i zaskoczyło mnie to, że jest tak ładnie położona Ankara, bo myślałem, że jest na płasko, a tutaj jest na wzgórzach, a ja uwielbiam miasta położone na wzgórzach, bo są bardzo malownicze. Dziękuję za uwagę i pozdrawiamy z podróży. Dobranoc Państwu. To możesz powiedzieć teraz coś od siebie. O. Powiedz coś od siebie.
Eee, coś od siebie mówię takiego, że wczoraj byliśmy na zamku i zamek był na wypasie. Oczywiście widoczek był pierwsza klasa, ale według mnie yy, no miasto takie no pod względem krajobrazowym spoko, no bo położone, tak jak ksiądz mówił, na wzgórzach, ale pod względem jakimkolwiek innym to to tak szału nie było generalnie. Według mnie.
No dobra, to to się wytnie, a...
No, tak myślałam, ale to, to już ksiądz wiedział, co ja o tym myślę, więc... I zatłoczone takie. I trąbią, kurde felek, cały czas.
Zatłoczony. Nie cały czas, bo teraz nikt nie trąbi akurat.
Bo, bo muzykę mamy <laughs> głośno i się zlewa. A tak jak teraz jedziemy, to gdzie jest ten zamek, w którym wczoraj byliśmy?
Oj, to gdzie indziej, tak.
Tam, z tyłu jakby.
Zupełnie gdzie indziej.
Aha, nie tu. <laughs>
I zostawiamy tę stolicę i jedziemy w inne okolice.
No jest ogromne.
Znaczy no sympatyczną pod względem takim, że jedziemy i widzimy, jak to jest na wzgórzach rozmieszczone. Ale tak, żeby po niej połazić czy coś tak.
No to, no to nie jest miasto takie, wiesz, do łażenia, tak jak Warszawa, no. A w Warszawie połazisz?
No w Warszawie by połaził.
No gdzie połazisz?
Przy zamku.
No przy zamku, no właśnie, no to tak jak tutaj. <laughs> To jest właśnie to. A potem jak wyjdziesz w miasto, no to to już jest ten tłum ludzi i nic więcej, i wieżowce.
No tak. Tak, proszę Państwa, właśnie tak sobie...
No tak, tak jest właśnie w stolicy, tak to jest w stolicy. I po godzinie wyjechaliśmy z Ankary i teraz przed nami już tylko przestrzeń i szeroka droga wiodąca do Stambułu. Także już tylko relaks.
Ile kilometrów?
O, to jest dobre pytanie. trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów przed nami i ponad pięć godzin jazdy.
No i zatrzymaliśmy się w takim miejscu, sobie chwilę odpocząć. No, zjeść, no bo to przecież trzeba zjeść od razu, wiadomo. I tak. Tutaj, prawda, panorama. Elegancko. No ta Turcja ma coś w sobie. O, proszę. To jest nasz bolid, brudny jak jasna cholera, ale pasuje, pasuje do otoczenia w tym momencie. Nie przeszkadza jak nagrywam. <laughs> Pasuje do otoczenia w tym momencie.
Chciałabym zauważyć, że zrobiło się zielono i zmieniła się sceneria.
No i pojawiło się morze Po lewej, nie wiem, czy teraz będzie to widać, ale to za chwilę pokażemy. E, zmieniła się pogoda. Trochę popadało. I zbliżamy się do Stambułu, jeszcze sto kilometrów ostatnie. Także myślę, że chwilę po piętnastej będziemy, a jeszcze trzeba zatankować. Ścigamy się ze statkami. I wygrywamy. I zbliżamy się, proszę Państwa, do Stambułu. Jak widać, powróciliśmy nad wodę. Tu ta woda jest y, opanowana przez statki. A my lecimy prosto tutaj nad morzem do miasta. Jeszcze pięćdziesiąt cztery kilometry. Jakiś turysta się zaplątał, widzę, rowerem. O, ciekawa okolica, ciekawa, ale tłoczno, tłoczno, trzeba uważać, tłoczno jest. O, następny turysta. Tak, gęstość zabudowy tutaj powala po prostu. Tak jedziemy już od siedemdziesięciu kilometrów, jest tak samo. Cały czas zabudowanie. Nigdy nie myślałem, że do Stambułu będę wjeżdżał pierwszy raz od strony azjatyckiej. Raczej zawsze myślałem, że tam od naszej europejskiej, a tu jak to życie zaskakuje, proszę Państwa. Niesamowicie. Niesamowicie. Coś nieprawdopodobnego. I wjeżdżamy do Stambułu, proszę Państwa. piętnastomilionowa metropolia. Gęsto tutaj bardzo. Ale najważniejsze, że jesteśmy. Będziemy mogli coś zobaczyć. No i będzie fajnie.
Albo nie. To się jeszcze zobaczy. No, jedziemy, proszę Państwa, właśnie sobie nad Bosfor. Zobaczyć, jak wygląda Bosfor wieczorową porą. No. Przepraszam, ale to pani mnie zagłusza. O, teraz jest cisza. Więc jedziemy sobie nad Bosfor, zobaczyć, jak wygląda Bosfor wieczorową porą. Miał być zachód słońca, ale już niestety zaszło. Takie mamy tempo. O, i teraz ludzie nam się wtrynią i już będzie po nagrywaniu. Do widzenia Państwu. I wyłaniamy się, proszę Państwa, z tych ciemności czeluści, co by wylądować o tu właśnie. No jest to dosyć ciekawe miejsce. Z kebabami, z pierdołami. No a tutaj Bosforek, a tutaj się psy leją. No i tak wygląda Stambuł od strony Bosforu, proszę Państwa. Część europejska tam, część azjatycka tam. Dziękuję za uwagę. Tak to wygląda.
O, genialnie.
No. Może być. No i tak siedzimy sobie, proszę ja was, na, nad Bosforem. Tu robimy zdjęcia.
Selfie.
No. Całkiem, całkiem sympatycznie jest godzina, o, proszę.
Marta!
Przepraszam, bo ja tu mam sesję.
Zaraz wejdzie słońce i
Dobrze, więc siedzimy sobie nad Bosforem, jak już nadmieniłem. Nad Bosforem. Taka cieśnina łącząca Europę z Azją. I tak sobie siedzimy nad tym Bosforem. E, wieczorową porą jest godzina dwudziesta dwadzieścia.
Dobrze, że przyjechaliśmy, bo ksiądz nie chciał.
No nie, w sumie chciałem. E, więc siedzimy sobie, jak już wspomniałem, <laughs> nad tym Bosforem.
po części azjatyckiej.
Prawda? Tak, na części azjatyckiej sobie siedzimy.
A tam jest europejska.
I rozmyślamy o różnych sprawach, prawda? Tam jest część europejska i strasznie wieje na pewno w mikrofon i nic nie słyszycie, więc niestety kończymy tę relację na dzisiaj i tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Państwem, bo teraz tylko pora powracać do domu, a jutro będziemy zwiedzać dalej.
To będzie jutro.
Dobranoc. I tutaj będzie taki jingle. Du, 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 du.